Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. No, to jest weekend, w którym dzieje się i dzieje się z bardzo mocnymi polskimi akcentami. Także posłuchajcie, co nas czeka. Zaczniemy może od Damiana Wrzesińskiego. Ja mówiłem Was wcześniej, informowałem, bo na BoxRecu dojrzałem, że Damian Wrzesiński walczy z Sultanem Zaurbekiem. Walczy w Irlandii. Sultan Zaurbek to jest Kazach, Mańkut, który bije dosyć mocno, ale jest też mocno niesprawdzony. Wiadomo, że jak Kazach to umie boksować. Wiadomo, że jak w Irlandii to nawet ci journeymeni, którzy budowali mu rekord, są lepsi niż przeciętni journeymeni, powiedzmy, sprowadzani do Polaków, więc to trzeba przyznać. Natomiast trzeba też przyznać, że Sultan Zaurbek jeszcze z takim rywalem jak Damian Wrzesiński nie walczył. Damian Wrzesiński jest w tej chwili swoistym gatekeeperem, czyli otwiera drogę tym najlepszym do tego, żeby mogli zdobywać tytuł mistrza świata. Oczywiście, jeśli będzie wszystkie te pojedynki przegrywał, zostanie journeymanem albo skończy karierę, natomiast no, liczymy na to, że Damian sprawi niespodziankę. Będzie o to tutaj niezwykle ciężko i już mówię dlaczego. Po pierwsze, Zaurbek wydaje się większy, chociaż ważenia jeszcze nie widziałem. Po drugie, na pewno mocniej bije, procent jego walk wygranych przed czasem no, jest zdecydowanie po jego stronie, bodajże z osiemnastu zwycięstw trzynaście skończył nokautami. To jest dużo i niedużo. Myślę, że w perspektywie czasu Cacace wydaje się lepszym zawodnikiem, chociaż wtedy też do końca nie był sprawdzony, ale na pewno był prowadzony z mocniejszymi rywalami. No tu Zaurbek ma ten problem, że on nie jest rodowitym Brytyjczykiem, więc też podejrzewam, że prowadzono go w sposób oszczędny, no i szykują go na jakiś strzał. Będzie musiał w tej okazji swojego życia wygrać pewnie przed czasem, ale najpierw musi pokonać Wrzesińskiego. Ja komentowałem ostatni pojedynek Damiana Wrzesińskiego, czy, czy byłem ekspertem w studiu przy ringu i byłem miło zaskoczony formą Polaka. Damian Wrzesiński pokazał się z bardzo dobrej strony z Argentyńczykiem Parneu, który przyjechał tutaj po wygranej, który też był mańkutem jak Zaurbek, czyli to już na pewno pewna korzyść płynąca z tego pojedynku. No i Damian też widać, że był głodny walki, odbudował się po tej porażce z Cacace, bo jego pierwsza walka po porażce z Cacace nie była e, zadowalająca.
Musi wyjść w jeszcze lepszej formie. On teraz spędzał e, ostatni okres przygotowań w Wielkiej Brytanii po to, żeby te sparingi z lepszymi sparring partnerami stoczyć i po to, żeby złapać flow e, ze swoimi mm, trenerem. Już widziałem, tam jest też jego promotor Mariusz Grabowski, czyli cała ekipa gotowa do tego, żeby sprawić niespodziankę, bo tak jak powiedziałem, Damian cały czas powtarza, że chce być jeszcze mistrzem świata, a bez takiej wygranej mistrzem świata nie zostanie. Oczywiście to i tak trzeba wziąć w duży cudzysłów i trzeba też liczyć, jakim mistrzem świata Damian będzie, no bo nawet można powiedzieć, że był kontenderem, bo Cacace walczył wtedy o pas I B O z Damianem, no ale wiemy, że I B O to jest ten pas pomniejszy, którego nie bierzemy pod uwagę, wymieniając mistrzów świata. Druga sprawa jest taka, że Cacace udowadnił później swoją wyższość nad Cordiną w kolejnym pojedynku i został prawidłowym mistrzem świata i to powoduje, że rośnie jakby wartość tej porażki Damiana Wrzesińskiego, jeśli można tak o tym mówić, bo Damian wygrał z nim na punkty, nawet u jednego sędziego miał bliską punktację. Z Zaurbekiem będzie musiał zrobić zdecydowanie więcej, będzie musiał tych rund wygrywać sporo i to z dużą przewagą, co nie będzie łatwe. Tak jak powiedziałem, ta ostatnia wygrana z Perneą Damiana to była wygrana bardzo przyzwoita, dobrze się to oglądało, ale czy poziomem wystarczy na Zaurbeka? Śmiem wątpić. Oczywiście tutaj Kazach będzie dla mnie w tym pojedynku faworytem, chociaż myślę, że jeśli wygra, to wygra ten pojedynek na punktów. W ogóle mają obaj jednego korespondencyjnego rywala, to był Julio, na pewno jednego, może więcej, ale aż tak wnikliwie nie przyglądałem się i z tym Julio obaj wygrali na punkty, z tym, że Damian był tym, który pokonuje go po raz pierwszy, bo Julio miał szesnaście zero w momencie, kiedy przyjeżdżał do Polaka, a, a Zaurbek, kiedy go pokonywał, to już Julio nazbierał tych porażek sporo. Czyli Damian ma na koncie tylko trzy naprawdę porażki, a ta w Belgii e, pierwsza, kiedy z, Bel- z Belgiem Bouncem, Bornsem, e, bardzo kontrowersyjna. Później z Encinio tutaj w Polsce jednak Meksykanin przejechał się po Damianie, wygrał zdecydowanie moim zdaniem. No i zasłużona porażka z Kakaczek, chociaż po dobrym występie. A z takich większych wygranych to ta również kontrowersyjna, pamiętacie tę sytuację z pasem, gdzie trzeba wydzierać było Ramlansowi pas. Łotysz, Łotysz wtedy przegrał z Damianem nieznacznie, ale moim zdaniem uczciwie. No i z Leśniakiem Damian wygrał Michałem Leśniakiem czy Michałem Chudeckim. To, to są takie największe wygrane chyba w karierze Damiana Wrzesińskiego. Trzymamy kciuki. Yy, walczy jeszcze Piotrek Łącz z niejakim Rejlim. Rejlim ma super równy rekord, bo ma cztery wygrane, cztery porażki. Dwie wygrane przed czasem, dwie porażki przed czasem. Czyli rozłożyło się to porówno, ale wygrał z dwoma facetami sześć jeden. Ja nie widziałem, jak Rayleigh boksuje, ale podejrzewam, że jeśli wygrał dwa takie pojedynki z facetami o dobrym rekordzie, bilansie dodatnim w Stanach Zjednoczonych, to coś tam potrafi. Trzeba cały czas pamiętać, że Piotrek Łącz, no niestety tej kariery w boksie olimpijskim prawie nie miał, bo tam ma kilka czy kilkanaście pojedynków i cały czas się tego uczy boksu. Każdy, kto umie w miarę boksować, jest pewnym dla niego zagrożeniem. To pytanie, jak Rayleigh jest przygotowany, jak bardzo będzie chciał wygrać. Tak trudna będzie to walka dla Piotrka. No, Piotrek cały czas zdobywa swoje doświadczenie, niezłomne te jego pojedynki. Widzieliśmy ostatnio go z Werwejką, czyli boksuje często i tak powinien boksować, jeśli chce coś w tym boksie ugrać. Widziałem tam ściągnięty mocno biceps, czy widać, że miał zerwany. Ciekawo, czy mu będzie w tym, w tych pojedynkach przeszkadzał, kiedy trzeba będzie te ręce doprostowywać. Na razie Piotrek, tak jak powiedziałem, jest fanem Mike'a Tysona i próbuje naśladować ten styl, ale wiemy, że Tyson był niepodrabialny i ciężko będzie osiągnąć sukces, e, naśladując nawet żelaznego Mike'a. Nic, czekamy, obserwujemy, jak ta e, kariera Piotrka Łącza się rozwinie. E, Jest przecież teraz kategoria Bridger, do której Piotrek, podejrzewam, że jest w stanie zbić i, i tam będzie zdecydowanie łatwiej dopchać się gdzieś wysoko, bo tych zawodników dobrych z nazwiskiem czy rekordem tam wielu nie ma. Ja z kolei będę komentował w ten weekend chyba najlepszą galę odbywającą się. Jest to gala Top Ranku. Pokażemy ją w T V P Sport w nocy z soboty na niedzielę i tam będą dwa rewanże. I odwieczne pytanie, czy powtórka, czy, czy jednak e, będzie e, zmiana wyniku?
Revenge or repeat, tak to mówią Amerykanie. Zdecydowanie łatwiej się mówi w tym języku, określenia pewne. No i ja stawiam chyba, że będzie revenge. Mówię tutaj o dwóch pojedynkach. Oscara Valdeza z Navarrete i Espinozą z Robeisy Ramirez. Może ten pierwszy. Espinoza to był facet, który miał dwadzieścia cztery wygrane, nie miał porażki i Robeisy Ramirez w debiucie porażka, mistrz olimpijski, czternaście wygranych, dziewięć przed czasem. Stuprocentowy faworyt. I ten stuprocentowy faworyt idzie po swoje, trafia Espinozę, ten pada bardzo ciężko po prawym sierpowym, później jeszcze próbuje się podnieść, leci na liny. Wydaje się, że walka jest do przerwania, ale Espinoza zdołał to przetrwać. Robeisy Ramirez wystrzelał się, dobijając go, jeszcze go rani po raz kolejny. No ale się zmęczył, bo Kubańczycy słyną z tego, że oni niekoniecznie higienicznie podchodzą do swojej pracy i jak wszystko idzie dobrze i są pieniądze, to, to nie do końca chce im się ciężko trenować i wydaje mi się, że coś w tym było, bo jeśli nie, jeśli Espinoza zupełnie Ramirezowi nie pasuje, to no to będzie powtórka, ale ja stawiam, że po prostu Ramirez zlekceważył Espinozę. Ten mm, miał kłopoty kondycyjne, mówię o Ramirezie, i w końcowych rundach prawie Espinoza go znokautował, nawet Ramirez zapoznał się z deskami, ale bardziej ze zmęczenia niż po tych ciosach, bo z kolei jak Espinoza padał, to rzeczywiście z hukiem. Tutaj wydaje mi się, że Ramirez przeczyta rywala, on już wiele w życiu widział, to jest mistrz olimpijski i myślę, że uda mu się w tym pojedynku zrewanżować. Natomiast sama pierwsza walka, którą miałem okazję również komentować, była rewelacyjna, dlatego koniecznie zapraszam Was do włączenia telewizorów w nocy z soboty na niedzielę, żeby ten rewanż obejrzeć, bo jest też drugi rewanż Oscara Valdeza z Navarrete. Oscar Valdez to jest ten chłopak z teamu Canelo, widowiskowo nokautujący między innymi Berchelta. Ten nokaut wielokrotnie latał po internecie, w social mediach, bo był pierwszej wody, jak to się mówi. No i Navarrete, który z trzydziestu ośmiu pojedynków trzydzieści jeden wygrał przed czasem. Ostatnio przegrał z Bereńczykiem. Poszedł wagę wyżej, nie udało się, z powrotem wraca walczyć o Mistrzostwo Świata. No i zobaczymy.
Czy ten skok w górę, jeśli chodzi o wagę i ta porażka z Bereńczykiem siedzą u niego w głowie, bo Navarrete kilka razy już w swojej karierze z deskami się zapoznawał, a Valdez w pierwszej walce go trafiał mocno. Było tam blisko, żeby go naruszyć. Nie udało się, no ale wiecie jak to jest, centymetr, dwa w tą czy w drugą stronę może załatwić sprawę, a jeśli biorąc pod uwagę skoki wagi Navarrete i um, to, że już w każdym kolejnym pojedynku on idzie na wymianę, na wojnę i z tym e, Bereńczykiem wcale dobrze nie wyglądał, czując już siłę rywala. Valdez jest zdecydowanie od Navarrete mniejszy i w ogóle wszyscy byli w tej wadze, w której walczył. No to, to tutaj może mieć znowu pewien problem. Pójdzie jak zwykle po swoje, bijąc kombinacje, bijąc mocno. Sam Valdez podkreśla, że te ciosy podbródkowe ma ciężkie, no ale, ale jak mu się Valdez odwinie zdeterminowany po zwycięstwie ostatnio, no to może, może mu się zrewanżować. Na pewno będzie chciał. Team Canelo oczywiście zobowiązuje, także czekamy na ten pojedynek, bo ta pierwsza walka była ich rewelacyjna, podobnie jak Espinozy z Ramirezem. Tu dwa takie rewanże, tam będzie też Richard Torres, czyli ten, którego się wymienia czasami w kontekście walki z Damianem Knybą. Oni są w tej samej stajni, ale konkurują ze sobą, bo są też oprócz tego, że w tej samej stajni, w tej samej wadze, czyli nie bardzo, bardzo ciekawie. Zapraszam przed telewizory, oczywiście do subskrypcji, do lajków. A i jeszcze jeden temat. Wydawało się, że ta gala, o której mówiłem w ostatnim filmie, jeśli nie słyszeliście, to cofnijcie się do niego. To jest ostatnia w tym, w tym sezonie, w tym sezonie po rozpoczęciu Ramadanu. I na kolejną przyjdzie nam się długo poczekać, a tutaj jest wiadomo, że jednak Turki będzie kontynuował jakby swój marsz z tymi galami poza, poza Riyadem. No i już się mówi o pojedynku Ajagby z Bakole. Jeśli dojdzie to do skutku, to powiem Wam tak, jak mówi to często Artur Szpilka, petarda. Dobra, teraz jeszcze raz subskrypcje, lajki i do usłyszenia.